Czas na temat siedemdziesiąty dziewiąty, gdzie zajmiemy się podziałem proporcjonalnym. Jest to dział czwarty, lekcja piąta z Waszego podręcznika.
I never really know what's going on.
Pewną objętość benzyny rozlano do trzech zbiorników w stosunku dwa do trzy do dziesięć. Zbiornik, w którym znalazło się najmniej benzyny, zawierał siedemdziesiąt dwa litry tego paliwa. Mamy obliczyć, jaką objętość miało paliwo w każdym z pozostałych dwóch zbiorników. I teraz mamy te zbiorniki i tutaj najważniejsza część tego zadania, czyli dwa do trzy do dziesięć. Trzeba sobie wyobrazić, że tutaj mamy takie przykładowe nasze zbiorniki i cały ten zbiornik pierwszy dzielimy na dwie równe części, drugi na trzy równe części i trzeci na dziesięć równych części. To właśnie oznacza w stosunku do. Wiemy, że ten zbiornik najmniejszy łącznie ma siedemdziesiąt dwa litry, czyli każda osobna część tego zbiornika to będzie połowa z tych siedemdziesięciu dwóch i jak siedemdziesiąt dwa podzielimy sobie na równe dwie części, to wychodzi po trzydzieści sześć litrów każdej takiej jednej części. A co za tym idzie, jeśli mamy trzy części, a one, jeśli mamy w stosunku coś podzielone, to zawsze są równe, to obliczymy sobie ten drugi zbiornik, mnożąc trzydzieści sześć litrów razy trzy. I wtedy otrzymamy wynik sto osiem, a tutaj będzie dokładnie to samo. Tych części mamy dziesięć, będziemy mnożyć razy trzydzieści sześć, bo tyle ma każda z tych części i łącznie będzie trzysta sześćdziesiąt litrów. Jeśli chcemy to zrobić bardziej profesjonalnie, to tutaj mamy dwa iksy, bo każda z tych części to x, łącznie siedemdziesiąt dwa litry. Jak podzielimy przez dwa, dostaniemy dokładnie to samo, trzydzieści sześć litrów. I licząc dalej, tutaj będziemy mieć trzy iksy, a tutaj będziemy mieć dziesięć iksów. I w ten sposób ładniej, bo z niewiadomymi można to obliczyć, lub w taki sposób graficzny, w którym dokładnie wszystko widać i nie ma żadnych wątpliwości, dlaczego wyszły takie wyniki. Dajcie znać w komentarzu, czy znaliście ten sposób pierwszy, czy raczej w szkole używacie do tego typu zadań tylko i wyłącznie równań. Pewien dystans podzielono na dwa etapy w stosunku trzy do pięciu. I możemy zastosować ten sam schemat co poprzednio, czyli jedna z części składa się z takich równych trzech cząstek, a druga z pięciu. Krótszy z etapów ma długość sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, czyli ten etap w całości ma sto dziewięćdziesiąt pięć kilometrów, a my potrzebujemy jedną taką cegiełkę. I obliczymy ją, kiedy to, co nam podano, podzielimy na trzy równe części i wtedy otrzymamy po sześćdziesiąt pięć kilometrów. Każda taka cegiełka ma sześćdziesiąt pięć kilometrów, a pytają, jaką długość miał dłuższy z etapów. Czasami mogą zapytać o cały ten dystans, a tutaj pytają tylko o ten, który składał się z pięciu takich kawałków, czyli mamy sześćdziesiąt pięć kilometrów na jeden kawałek. Kawałków takich mamy pięć. Jak sobie to wymnożymy, to otrzymujemy trzysta dwadzieścia pięć kilometrów. To jest właśnie ten dłuższy z etapów, o który nas pytano. Beton można otrzymać mieszając cement, wodę, piasek i żwir w podanej proporcji. Mamy trzy sztuki cementu, do tego dokładamy dwie części wody, do tego dokładamy pięć części piasku i na koniec jeszcze dziewięć części żwiru. Najważniejsze jest to, że każda z tych części jest równa, czyli na przykład całe wiadro wrzucamy tych elementów albo inną jednostkę. Najważniejsze, że te części są równe przy proporcjach. I ile kilogramów betonu uzyskamy według tego przepisu, jeśli mamy worek z cementem, czyli cała ta część, która dotyczy cementu, ma dwadzieścia pięć kilogramów. I tutaj były trzy kawałki, które wrzucamy, czyli nasze dwadzieścia pięć dzielimy na trzy. Ale dwudziestka piątka to nam się tak jakoś ładnie nie chce podzielić, dlatego są dwie wersje. Albo będziemy używać dwadzieścia pięć trzecich, czyli ułamek niewłaściwy, albo będziemy używać osiem całych i jedna trzecia. Obie wersje są dozwolone. Jeśli chodzi o wodę, to mamy dwadzieścia pięć trzecich razy dwa wymnożyć i wtedy mamy pięćdziesiąt trzecich kilograma. Tutaj mamy dwadzieścia pięć trzecich razy pięć I będziemy mieć sto dwadzieścia pięć trzecich. I tutaj będzie dwadzieścia pięć razy dziewięć. Mnożymy licznik z licznikiem, mianownik z mianownikiem i mamy tutaj dwieście dwadzieścia pięć trzecich. I na koniec trzeba to wszystko ze sobą dodać. Czyli mamy tutaj dwadzieścia pięć kilogramów cementu. Do tego dokładamy pięćdziesiąt trzecich wody, sto dwadzieścia pięć trzecich piasku i dwieście dwadzieścia pięć trzecich żwiru, co daje nam po dodaniu tutaj tych ułamków, mamy wspólny mianownik, dlatego lepiej mi było bez tych całości. I mamy tutaj czterysta trzecich. czterysta trzecich też nam się przez to trzy zgrabnie nie dzieli. Będziemy mieć dwadzieścia pięć i sto trzydzieści trzy i jedną trzecią kilograma. Tutaj pytali o kilogramy, to może o pełne. Zapiszemy sobie to w dwóch formatach. Tutaj do tego dwudziestu pięciu, jak dodamy sto trzydzieści trzy kilogramy, to będzie sto pięćdziesiąt osiem i jedna trzecia kilograma. Tyle otrzymamy tego betonu w całości. I teraz jest pytanie, czy chcą od nas tylko wersję w kilogramach, czy wersję taką bardzo dokładną. Jeśli w kilogramach, to ucinamy tą jedną trzecią, bo jest to mniej niż połowa i wtedy mamy odpowiedź, że pełnych kilogramów to będzie sto pięćdziesiąt osiem. Patrząc na pytanie, obie odpowiedzi powinny być odpowiednio tak samo punktowane. Ja tutaj dopełnię sobie do całości, czyli do pełnych kilogramów naszego betonu. Moneta jednozłotowa wykonana jest z miedzioniklu. Stosunek ilości niklu do miedzi w tej monecie wynosi jeden do trzech, a taka złotówka waży pięć gramów. I teraz nikiel, miedź. Jeśli mamy jeden nikiel, to trzy części miedzi. Wiemy, że cała ta moneta ma podaną wagę A my mamy się dowiedzieć, ile jest w niej gramów miedzi, czyli o samą miedź nas pytają. Tych części, jak policzymy, mamy cztery. To jest suma tych części podanych w naszym podziale proporcjonalnym. I w takim razie możemy na cztery części podzielić sobie całą wagę naszej monety. I wyjdzie nam, że jedna z części ma jeden i dwadzieścia pięć setnych gramów. I teraz mamy w tej części, gdzie była miedź, trzy takie części, czyli otrzymany wynik mnożymy razy trzy i wtedy uzyskamy odpowiedź na postawione pytanie, czyli ile gramów miedzi jest w tej każdej jednej monecie. I tutaj na koniec oczywiście nie złotówki, a gramy. I na koniec zadanie, gdzie mamy podzielić określone wartości w określonym stosunku. Tutaj mamy jeden do trzech. Oznacza to, że mamy łącznie cztery części i pięćset dwadzieścia dzielimy na cztery równe kawałki, otrzymujemy po sto trzydzieści złotych. I teraz ta jedna część ma dokładnie sto trzydzieści złotych. Tutaj, gdzie były trzy kawałki, to sto trzydzieści trzeba pomnożyć razy trzy. Dopiero wtedy będziemy wiedzieć, ile ta część wynosiła. Jest to trzysta dziewięćdziesiąt złotych. To samo robimy w podpunkcie B. Mamy tutaj dwa kawałki, pięć to łącznie siedem, dwadzieścia osiem ton. Dzielimy na siedem równych części i każda część ma cztery tony. I teraz tutaj te nasze dwie części to będzie dwa razy cztery tony, co da nam osiem ton, a tutaj, gdzie było pięć kawałków, mamy pięć razy cztery, czyli łącznie dwadzieścia ton. I sumując, możemy sobie sprawdzić, czy wychodzi nam to, co było na samym początku. Mamy trzy i siedem kawałków, łącznie jest ich dziesięć. Do rozdziału trzynaście metrów, które dzielimy na dziesięć kawałków, czyli mamy jeden i trzy dziesiąte metra. Tutaj, gdzie były te trzy części, mnożymy sobie razy trzy i mamy trzy i dziewięć dziesiątych metra, a teraz mnożymy sobie razy siedem, to jest ten drugi element I otrzymujemy wynik dziewięć i jedna dziesiąta metra. Jak sobie dodamy, to wracamy do tego, co było na początku, czyli do trzynastu metrów. Teraz stosunek to jest jeden do dwa do trzy, czyli dodajemy sobie wszystkie trzy elementy, co daje nam sześć i trzysta litrów dzielimy na sześć równych części. Każda z nich będzie miała pięćdziesiąt litrów. I teraz, bo do tej pory były dwie części w naszym stosunku, teraz są trzy, ale sam schemat będzie dokładnie tak samo działał. Mamy jedną część, ona ma dokładnie pięćdziesiąt litrów. Mamy drugą część, która składa się z dwóch kawałków i będzie miała sto litrów. I mamy trzecią część, która składa się z trzech kawałków, czyli ze stu pięćdziesięciu litrów. I jak to sobie wszystko dodamy, to łącznie mamy trzysta. Teraz mamy dwa kawałki, trzy kawałki i pięć kawałków, łącznie dziesięć. tysiąc dwieście kilometrów dzielimy na dziesięć i każdy z tych kawałków będzie miał po sto dwadzieścia kilometrów. Pierwszy ma dwie części, czyli dwa razy sto dwadzieścia kilometrów robimy i mamy dwieście czterdzieści. Drugi ma trzy części, czyli trzy razy sto dwadzieścia, trzysta sześćdziesiąt i ostatni ma pięć kawałków, czyli pięć robimy razy sto dwadzieścia kilometrów i mamy sześćset. Ostatni dokładnie tak samo, dwa, pięć i siedem ze sobą zliczamy. Łącznie mamy czternaście kawałków. dwadzieścia osiem dzielimy na czternaście, to wychodzi nam po dwa. I pierwszy kawałek składał się z dwóch elementów, czyli robimy dwa razy dwa i wychodzą nam cztery dni. Drugi kawałek składał się z pięciu części, co daje nam dziesięć dni. I trzeci kawałek składał się z siedmiu części, czyli czternastu dni. I dla sprawdzenia, jak sobie to sumujemy, wychodzi nam dwadzieścia osiem dni. Na początku było dwadzieścia osiem, czyli wszystko się zgadza. Zapraszam na temat osiemdziesiąty. Nie będzie to druga część dzisiejszego tematu, czyli podziału proporcjonalnego, ponieważ udało nam się zrealizować bardzo wiele w te piętnaście minut, a na następnej lekcji zajmiemy się nowym, szóstym tematem z Waszego podręcznika, czyli obliczaniem prawdopodobieństw.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.